Dzień dobry. Witam Was z salonu Klasyczne Buty w Gdańsku. Za oknem mamy listopad w pełnej krasie, czyli deszcz i słota, więc przy kubku kawy, która zawsze poprawia humor, chciałem Wam zaprezentować wybrane modele z naszej kolekcji zimowej. Od razu mówię, że właściwie już skompletowaliśmy już całą kolekcję zimową. Być może przyjdzie jakiś jeden czy dwa modele jeszcze butów, ale to, to nie będzie nic wielkiego. Czyli mamy całą komplek-, kolekcję zimową, jest z czego wybierać. Nie było łatwo ją skompletować. Mieliśmy potężne opóźnienia blisko miesięczne, nie z naszej winy. Buty zamawialiśmy do uszycia pod koniec lipca, na początku sierpnia. Po prostu jest bardzo duży problem z dobrej jakości skórami, z dobrej jakości podeszwami, a my nigdy nie chcemy iść na skróty. Jeżeli mamy mieć buty, to tylko z najwyższej jakości komponentów, więc woleliśmy czekać, aż one będą, niż uszyć coś z gorszej jakości skór czy, czy podeszew. Więc mamy całą kolekcję i dzisiaj chciałem Wam opowiedzieć o ulubionych modelach z tej kolekcji. Więc pierwszy but, nie będę ukrywał, że mój ulubiony, bo będę Wam przedstawiał buty kierując się własnymi upodobaniami. Odstawiam więc kawę na, na półkę i pierwszym butem, który chciałem Wam pokazać, to jest oczywiście Chukka. Chukka, zapewne część z Was wie, że to są moje ulubione buty. Mają one absolutnie wszystko, co kocham w butach. Czyli są proste, łatwe w założeniu, za kostkę. Świetnie pasują do casualu, takiego stroju, w jakim jestem teraz, ale i też nieźle sprawdzą się w smart casualu. A ten Chukka, naszej własnej marki, pierwszy Chukka Partigiani, jaki w ogóle został uszyty, ma wszystko, co powinien mieć idealny Chukka. Jest na trzy dziurki, z zamszu pięknej, pięknej skórzanej cholewki zamszowej. Jest na podeszwie łączonej York, którą uważam za idealną podeszwę w takich butach, ponieważ jest, zabez-, jest zabezpieczona przed deszczem, a jednocześnie nie jest taka ciężka jak na przykład Day Night. I to jest but, który uważam, że każdy mężczyzna powinien mieć. Będzie Wam pasował do jeansów, będzie Wam pasował do sportowych marynarek, do golfów, swetrów. To jest coś, co warto mieć. Bardzo prosty w założeniu, sięga za kostkę, but właściwie all seasons, oczywiście też i na jesień, zimę. Czyli pierwszy but to jest Chukka Partigiani. Tym razem w klasycznych butach mamy więcej niż jeden model Chukka. Zazwyczaj mieliśmy tylko Chukka Berwicka i dalej go mamy oczywiście, to jest właśnie ten, ten Chukka Berwicka. Bardzo podobny, ale zauważcie, że tutaj mamy jednak ładniejszy zamsz, w każdym razie moim zdaniem, w Partigiani. Mamy też bardziej smukłe kopyto, chociaż wcale nie wąskie, tylko po prostu ładnie zrobione. Jest też inna podeszwa. W Berwicku to jest Day Night, Partigiani, jak już pokazywałem, to jest, to jest York, czyli to jest cięższy but po prostu. I wreszcie kolejny czaka, który mamy, to jest czaka Borgioli. No to jest przepiękny but, zupełnie inny, jeżeli chodzi o wygląd, o jakość niż, niż Berwickowski, czy nawet nasz Partigiani. Również go polecam. Tutaj niestety nie mamy pełnej rozmiarówki, natomiast w Berwicku i oczywiście w Partigiani mamy pełne rozmiary. Więc jeżeli ktoś chce mieć casualowy but na każdą okazję, to może wybierać między Partigiani lub Berwickiem. Zapraszam. But numer dwa, który chciałem Wam pokazać, który mi się osobiście bardzo podoba i za którym bardzo mocno optowałem u właścicieli, u szefostwa, żebyśmy go uszyli, to jest ten but Berwicka. Z Berwickiem to jest tak, że Berwicka się albo kocha, albo nienawidzi. Ja wolę go zdecydowanie kochać. Kochać go za, za to, że to jest prawdziwa anilina, prawdziwa skóra wysokiej jakości. Za to, że ten but jest szyty Goodyearem, za to, że ma kilkanaście rodzajów kopyt, co zdarza się bardzo rzadko, nawet w dużo droższych markach. Oczywiście wymaga on ułożenia do stopy, ale uważam, że za tą cenę jest, jest tego wart. Ten but to jest taki typowy but trekkingowy, górski, na podeszwie Vibram, super lekkiej i super wytrzymałej, ze skóry olejowanej, jak widzicie. Nawet, nie wiem czy pamiętacie, kiedyś mieliśmy takie bark, buty Barker Glencoe, które były dwa razy droższe niż ten but i one miały specjalnie uszyty język, tak żeby woda spływała, żeby nie dostawała się do środka buta i spływała. I tę samą metodę zastosowaliśmy właśnie w tym Berwicku. Też jeżeli będzie padał deszcz, jeżeli będzie mokro, śnieg, to po prostu on spłynie z tymi specjalnymi przeszyciami i nie dostanie się do środka buta. Także to jest but, który poważnie rozważam, czy nie powinien stać się jednym, kolejnym, chyba siódmym już Berwickiem z mojej kolekcji, ponieważ jeżeli chodzi o casual, według mnie jest nie do pobicia. Polecam serdecznie. W takim razie łyk kawy, Wam też to polecam i przechodzimy do kolejnej, trzy, trzeciej pary butów, którą chciałem Wam zaprezentować. Są to Berwicki ze skóry groszkowej. Ja osobiście bardzo lubię skórę groszkową. To moja druga ulubiona skóra po zamszowej. Zamsz jest zdecydowanie moim faworytem. I mam kilka par butów ze skóry groszkowej. Uważam, że zimą, jesienią to jest fantastyczny, fantastyczny materiał, z którego się szyje buty. Idealny, męski, wytrzymały na wilgoć. Te, te, te oba modele są ze skóry groszkowej. Jeden to jest full brok, drugi to jest ćwierć brok. Jeden jest ciemnobrązowy, mamy go też w jasnym brązie, drugi to jest bordowy. Oba są na potężnej pod, pod, podeszwie Day Night, bardzo wytrzymałej. I to jest taki typowy but na jesień-zimę.
Można go nosić właściwie do wszystkich stylizacji casualowych i smart casualowych. Te buty można nawet założyć do jakiegoś mniej formalnego garnituru, jeżeli nie jest to nic oficjalnego. Więc polecam jeden i drugi. To są Berwicki, skóra groszkowa, podeszwa Day Night, typowe buty jesienno-zimowe. Kolejnym butem, numer cztery, to jest model, nasza zupełna nowość, która przyszła do nas chyba wczoraj albo przedwczoraj, chyba wczoraj. I to jest but Carlos Santos. To jest typowy Balmoral, czyli Oxford z tymi wycięciami z boku. But dość formalny, od razu powiem. But, który spokojnie można założyć do garnituru. Jest on oczywiście na gumowej podeszwie. Zobaczcie, jaka piękna jest w ogóle ta podeszwa, czyli tutaj skóra, tu guma. Jest on czarny, ale ma tutaj takie przebarwienia, one są celowe, od razu powiem. Tak, tak ten but miał być patynowany, czyli tu, tu przy, przy sznurówkach na napięcie mamy specjalną patynę, która sprawia, że but staje się ciekawszy, trochę mniej formalny niż, niż taki zwykły czarny Balmoral. Więc jeżeli ktoś poszukuje butów, które będzie mógł nosić zarówno do, do garnituru, jak i do na przykład marynarki i spodni chino, to to jest przepiękny model od Carlosa Santosa, nasza nowość sprzed dwóch dni. I wreszcie dwa kolejne modele, które chciałem Wam pokazać. Pierwszy to jest Partigiani, bardzo ciekawy but, który sami wymyśliliśmy, pochwalmy się. But, który jest zrobiony z dwóch rodzajów skóry. Cholewkę, tutaj u góry, mamy ze skóry groszkowej, natomiast część dolną cholewki mamy ze skóry polerowanej. To jest ćwierć brok. Dlaczego tak to wymyśliliśmy? Oprócz tego, że mieliśmy taką fantazję, ma to też znaczenie praktyczne. Gdyby ktoś chciał iść w tych butach do, yy, założyć te buty do garnituru, to wystarczy, że nogawka będzie dotąd i but wygląda po prostu jak klasyczny, czarny, piękny Oxford ze skóry polerowanej. Bardzo oficjalny but. Jeżeli na przykład będziecie chcieli te buty założyć do jeansów, to wystarczy podwinąć nogawkę dotąd i wtedy pokazuje się skóra groszkowa i już te zaczepy, które oczywiście ułatwiają sznurowanie, ale też sprawiają, że but jest mniej formalny. W środku ta cholewka jest grubsza niż standardowa, ona jest cieplejsza. Ten but to jest naprawdę but zimowy, pomimo tego swojego pięknego wyglądu. Podeszwa, tradycyjnie zastosowaliśmy tutaj podeszwę York. Uważamy, że przy takich butach, butach, które nie są butami jakimiś trekkingowymi, jest ona idealnym rozwiązaniem, idealnym kompromisem między zabezpieczeniem buta przed warunkami atmosferycznymi, a tym, żeby on był w miarę lekki i łatwo się go nosiło. Więc Partigiani, nasza kolejna nowość, skóra groszkowa plus skóra polerowana. To jest moja propozycja dla osób, które chciałyby mieć dwa w jednym, czyli buty zarówno oficjalne, jak i casualowe.
Można powiedzieć, że odpowiednik bu- poprzedniego buta Partigiani, tylko że z Carlosa Santosa. But już dużo, dużo bardziej casualowy, ale również połączenie dwóch rodzajów skóry. Skóry groszkowej u góry, łącznie z tymi zaczepami ułatwiającymi sznurowanie i casualowymi, ze skórą licową, świecącą w dolnej części buta. Ten but jest na podeszwie gumowej, całej gumowej. Wygląda, uważam, że fantastycznie. Również można go założyć zarówno do strojów mniej formalnych, nawet jeansów, jak i do bardziej sportowych garniturów, jakichś granatowych, szarych. Więc to jest kolejna nasza propozycja, nowość. Te, te, tego buta jeszcze u nas nie było. Od Carlosa Santosa. Świetny but, również łączący dwa style. Casualowy z smart casualowym, biznes, yy, biznesowym stylem. Mam nadzieję, że moje propozycje Wam się spodobały. Oczywiście nie są to jedyne nasze propozycje. Modeli butów zimowych mamy ponad dwadzieścia. Koledzy z Warszawy również nagrali świetny film i zaprezentowali swoje ulubione modele. Filip tam prezentował swoje ulubione modele. Więc w Warszawie mamy troszkę inne buty niż w Gdańsku. Oczywiście wiele modeli się, się ze sobą pokrywa, ale Warszawa ma kilka modeli innych. My też mamy kilka modeli, których nie ma, nie, nie ma w Warszawie. Więc zawsze warto zajrzeć na naszą stronę, ponieważ tam są wszystkie modele. Stąd zapraszamy Was do sklepów. Na pewno każdy coś dla siebie znajdzie. Na pewno każdy wybierze dla siebie idealny, idealny model. Przypominam, że już mamy właściwie całą kolekcję, że już nie, raczej nic nie przyjdzie nowego, może jeden, dwa modele i jest już z czego po prostu wybierać. Zapraszamy serdecznie i do zobaczenia.